W dobie istnienia takich tanich kostek pod port OBD nie ma sensu kupowania drogich urządzeń diagnostycznych do samego odczytywania i kasowania błędów, bo doskonale wykonują takie tanie kostki. I pokażę na przykładzie Volkswagena Tourana, jak to działa. Najlepiej sprawdza się aplikacja Car Scanner. Trzeba sobie taką aplikację ściągnąć, wpisać w Google Car Scanner download i sobie to na komputer, na Androidzie albo na iPhone'ie ściągnąć. Następnie podłączyć taką kostkę pod OBD, tak samo jak się podłącza każdy inny komputer diagnostyczny. Jest zasilanie, zapaliło się tu na czerwono. Jeżeli miga na niebiesko, to znaczy, że szuka Bluetootha. Także teraz trzeba sobie w telefonie tutaj aktywować Bluetooth. Ściągnięta aplikacja Car Scanner spowoduje, że pojawi się taka tutaj ikonka Car Scanner na ekranie telefonu. Trzeba sobie to tutaj kliknąć i następnie tutaj kliknąć połącz. Tutaj mi się połączyło automatycznie, ale rozłączę i pokażę jeszcze raz. Także na początku będzie taki ekran, trzeba kliknąć połącz. Jak się kliknie połącz, tutaj miga na niebiesko ikonka Bluetooth w tym adapterze OBD. I jak jest komunikat rozłącz, to znaczy, że już się połączyło. Dobra, trzeba włączyć zapłon, bo tak się nie połączy. Także przykręcić kluczyk na zapłon. Jest zapłon i tyle wystarczy, nie trzeba palić silnika. I teraz się łączy. Udane połączenie. I zobaczymy, jak odczyta Tourana. Także aplikacja dedykowana do wszystkich marek ogólnie. Nie próbowałem na wszystkich, ale tu widzę, na tym Touranie dobrze działa. I teraz, żeby sczytać błędy z kontrolki silnika, to tutaj są błędy DTC. Błędy DTC i to, co ja robię tutaj, przewijam do końca. Przełącz na stary ekran DTC. Tutaj jest jakiś komunikat, żeby naprawić te błędy, nie tylko je czytać i kasować. Także odczyt. Odczyt jeszcze raz. I skanuję tutaj teraz sterownik silnika. Jest błąd tutaj P0135, czyli grzałka sondy lambda. Status oczekująca, czyli to świadczy o tym, że ona się pojawi jako kontrolka silnika, wygenerowana zostanie kontrolka silnika. Jeszcze nie teraz, ale po jakimś czasie, w którymś tam odpaleniu. I teraz można kliknąć tutaj albo tutaj kasowanie. Nie widać tego dobrze. Tutaj kasowanie na przykład, albo tutaj ten symbol tego kosza.
Symbol kosza. Jakiś komunikat się pojawia. Żeby nie tylko tego to kasować, ale coś naprawić. Jest kasowane. Żeby teraz to cofnąć. Tutaj można sobie cofnąć. Kilka razy kliknąć. Takie jest menu tutaj. Można sczytać ogólnie sporo czujników, temperatury, ciśnienia, obrotów silnika. Także nawet w takiej wersji darmowej tutaj sporo rzeczy. Mówię, to jest wersja darmowa, jeżeli ktoś sobie wersję wykupi tutaj płatną wersję, to może więcej rzeczy zrobić. I tutaj w darmowej wersji jeszcze można sobie dane na żywo zobaczyć. Na przykład, tylko że w darmowej wersji można zaznaczyć tylko dwie wartości. Na przykład tu jest napięcie akumulatora podane. W tej darmowej wersji nie odczytuję tutaj z modułu ABS. W darmowej wersji odczytuję tylko tutaj z modułu silnika, ze sterownika silnika błędy. Na przykład w porównaniu do takiej aplikacji tutaj SDProg, to tutaj od razu każe się logować, jakieś cuda. Sama aplikacja OBD11 też jest do VAGa i tutaj też trzeba od razu się logować, konto zakładać, że to. I tu jeszcze aplikacja Volkswagen, też trzeba się logować i rejestrować od razu, nawet żeby to przetestować, jak to działa. Car Scanner jest dość fajny, bo od razu tutaj pokazuje menu, deska rozdzielcza. Dobra, trzeba się połączyć.